Dobra, genzie cały świat. Ale nuteczka fajna, wakacyjna, kurde bele, w listopadzie.
Robimy to razem zawsze.
O, jakie bębny, kurcze. Fajne, świeże. Yeah.
Jak na to czasem patrzę, to czuję dumę i nie wiem, sam nie wiem już, czy to się stało naprawdę. Dla innych to tylko
Nową piosenkę genzie zrobiło od zera Beat Text Mixmaster, Mixmaster F cztery cztery, czyli studio prowadzone przez Francisa. O, fajnie. Serio świeże to idę słuchać, dzięki. Nie no, muzyczny, daj spokój.
filmiki, a dla mnie to spełnienie marzeń. Wokół nowe twarze, a cele te same, chyba nawet nie chcę inaczej.
Inaczej się żyje, odkąd jestem z wami tu. To życie jak z filmu, oddałbym wiele więcej niż te parę stów. Nawet za parę minut, to znaczy dla mnie więcej niż Cartier i więcej niż papier, bo jeżeli tego zabraknie, to w sumie nieważne, zostaniesz ty.
To mój cały świat, idziemy dalej, granic brak, robimy to od czterech lat. Ciekawe, gdzie poniesie nas, jeszcze mam czas. I nieważne, co będzie, mam was. To najważniejsze.
To cały świat, idziemy dalej, granic brak.
No wiadomo, że dla mnie to jest biały bączur, nie? Ta nutka. E, bo wiecie, jaki mam stosunek do takiego brzmienia. Ale... E, kurde, no jest to tak, wiesz, jest takie, tak jest takie ose, że jest, wiesz, że nie ma się jakby do wykonania za bardzo, nie ma się do czego przyczepić i nawet bym powiedział, że Fausti nawet spoko brzmiała, nie brzmiała dość influencersko, ale no jest to bączur pierdolony, nie? E, no bo już słyszeliśmy już trzydzieści tysięcy takich kawałków i jakieś reggaetonowe, kurwa, brzmienia, to już jest taki o, o, overused shit, że to nawet nie ma co pierdolić, nie?
Robimy to od czterech lat, ciekawe gdzie poniesie nas. Jeszcze mam czas i nieważne co będzie, mam was. To najważniejsze, bo stajemy się duzi, mam kilka rzeczy, które muszę
Wow, jest przejście w trapowe brzmienie, słuchajcie. Świeże.
zrobić sam już. Wiele spraw, a czuję się tak, jakbym to wczoraj wychodził do fanów na koncert i zarywał kolejne
Mnie zawsze rozpierdalają, nie wiem, czy macie też taki, taki vibe trochę, ale jak są właśnie te takie wstawki trapowe, kiedyś była taka mm, w popie ogólnie bardzo takie <laughs> okis temu. <laughs> Kiedyś było w popie takie zabiegi, że na przykład była popowa gwiazda i zapraszała rapera, to zawsze robili tak, że była popowa część i nagle wjeżdżał raper i zmieniali mu beat. Wiesz, o co chodzi? Pod, pod wiesz, o, teraz wchodzi rap. To to brzmi w taki sposób. Nie, dla mnie to jest takie tanie, kurwa, nie wiem, jakoś tak nie potrafię tego traktować poważnie, nie? Mi się to kojarzy e, z piosenką, chociaż nie powiem, że to jest tanie, nie powiem, że to jest tanie, ale e, bo akurat w tym wypadku uważam, że akurat spoko to wyszło. I, e, k-, e, Lady Gaga, mi zapuszczała taką piosenkę Lady Gagi. Lady Gaga ma piosenkę z Juicy J-em chyba. I tam dosłownie chyba jest taki zabieg, że ona sobie śpiewa i nagle Juicy J wbija i tam człowieku nagle, człowieku trap, kurwa, taki typowy, kurwa, trap w chuj yy, przećpany wjeżdża na tym bicie, nie?
A o tym, że to nie mądre, nie myślałem
Jak to jest, stary, że Lady Gaga jest bardziej tough na trapowym bicie, kurwa, z Atlanty niż, kurwa, e, genzie?
wcale, albo myślałem, ale dopiero potem już.
Chodzę od rana,
Niesamowite, stary, że zwrotka Lady Gagi jest bardziej agresywna niż to, kurwa. Szacun.
bo
Bardziej rapowa niż to.
Czas ucieka szybko, już drugi milion i parę nowych imion staje się rodziną.
i kolejna zmiana. Mamy wiele w planach.
Może trzeci milion, dziękujemy widzom.
Za najlepsze lata.
Dla was jesteśmy, będziemy tacy sami nadal.
Który to raz myśleli, że mają rację. Przez cały czas się kończymy dalej stojąc tu. Twoja twarz na koncercie to dla mnie największe wsparcie. Wtedy wiem, że od zawsze to mój cały świat. Idziemy dalej, granic brak, robimy to od czterech lat. Ciekawe, gdzie poniesie nas, jeszcze mam czas. I nieważne co będzie, mam was.
Hania Kerry, jak zawsze.
To najważniejsze, bo
To cały świat, idziemy dalej, granic brak, robimy to od czterech lat. Ciekawe, gdzie poniesie nas, jeszcze mam czas. I nieważne co będzie, mam was. To najważniejsze. Cały świat, idziemy dalej, granic brak, robimy to od czterech lat. Ciekawe, gdzie poniesie nas, jeszcze mam czas. I nieważne co będzie, mam was. To najważniejsze.
No takie se, nie? Kurczę, fajna nutka na wakacje, idealna. Aż, aż kurde mam ochotę wyjść na dwór i sobie odpalić ognisko, nie? W pogodzie, kurwa. W zajebistej pogodzie, w, y, nad morzem, tak. No, nie ma, no idealny czas, idealny czas. Zajebiste.